Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w Pro Wirtualnej Przestrzeni Rozwoju. Nazywam się Anna Kosoń i jestem psychosomatoterapeutką, co w praktyce oznacza, że uczę, jak pracować z ciałem, oddechem, emocjami i umysłem w celu psychoterapeutycznym. Dzisiaj kolejny dzień z cyklu MondayMeditation i zapraszam Cię do praktyki, która ma za zadanie uwolnić Cię od stręczących myśli. 10 kroków do spokoju. A więc przyjmij dla siebie wygodną na dziś pozycję medytacyjną, taką, w której poczujesz się komfortowo, zrelaksowana, zrelaksowany, ale i stabilnie. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, kiedy poczujesz już rozluźnienie w całym ciele, przejdź do właściwej praktyki. Polega ona na tym, że dłonie ułożone są w gyan mudra na kolanach, czyli palec wskazujący i kciuk stykają się. Pozostałe palce są wyprostowane, wnętrza dłoni zwrócone są do nieba, do sufitu. Oczy będą otwarte w 1/10, czyli minimalnie. Wzrok skupiony jest na czubku nosa. Mantra wykorzystywana w tej praktyce to WAHE GURU. Będzie ona powtarzana w myślach. Na każde Wa świadomość przenosisz do prawego oka, na każde He świadomość przenosisz do lewego oka, Guru świadomość przenosisz na czubek nosa, nie poruszając oczami. Oczy cały czas są skupione na czubku nosa. I teraz będzie 10 kroków. Tak jak w tytule, 10 kroków do spokoju. Czyli weź głęboki wdech przez nos, wydech przez nos i w myślach WAHE GURU. Następnie weź wdech i przypomnij sobie sytuację, która spowodowała te myśli w Twojej głowie. Wydech. WAHE GURU. Wdech.
Poczuj te emocje, które spowodowała ta sytuacja i usuń je z ciała. Wydech. WAHE GURU. Wdech. Postaw się w sytuacji drugiej osoby, która brała udział w tym zdarzeniu. Wydech. WAHE GURU. Wdech. Zatrzymanie. Wybacz tej osobie. Wydech. WAHE GURU. Wdech. Usuń całe to zdarzenie, wszystko co z nim związane, ze swojego ciała. Niech uleci do wszechświata. Oddaj to doświadczenie wszechświatu. Wydech. I możesz kontynuować te 10 kroków. Wdech i wydech WAHE GURU. Wdech, sytuacja, która spowodowała natłok myśli. Wydech, WAHE GURU. Wdech, emocje, które związane są z tą sytuacją. Usuwasz je z ciała. Wydech, WAHE GURU. Wdech, stawiasz się na miejscu drugiej osoby, która brała udział w tym zdarzeniu. Przejmujesz jej perspektywę. Wydech, WAHE GURU. Wdech, wybaczasz tej osobie. Wydech, WAHE GURU. Wdech, uwalniasz całe to zdarzenie do wszechświata. Odchodzi z ciebie całe napięcie i natłok myśli z głowy. Wydech. I możesz to powtórzyć 3 do 11 razy. Jeśli potrzebujesz, może to być dłużej, ale myślę, że 11 razy wystarczy. Na sam koniec zamknij oczy i poczuj jeszcze Co się pojawiło w Twoim ciele? Pozostań za zamkniętymi oczami 2 do 3 minut. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, zakończ praktykę. A więc życzę Ci powodzenia, wytrwałości w ćwiczeniu, poznawaniu i doświadczaniu. Zapraszam do komentarzy, dzielenia się swoimi wrażeniami. Powodzenia i do zobaczenia!